W chrześcijańskim domu, czyli w naszych rodzinach, powinna być prowadzona też taka edukacja w tym celu, aby nauczyć, jaką wartość ma przebaczenie. Kiedy nasze dzieci są wychowywane w takim nastawieniu, w takim przekonaniu, że przebaczanie drugiej osobie jest czymś bardzo cennym, bardzo wartościowym, to tego rodzaju przekonanie, tego rodzaju zdolność czy umiejętność, ona się bardzo pozytywnie przekłada w ich życiu na przyszłość. Ona przynosi im pomoc, wnosi ulgę. Jest narzędziem, które oni mogą używać w stosunku do różnych trudnych sytuacji i okoliczności, które powstaną w relacjach międzyludzkich, w relacjach z, z rodzeństwem, w relacjach z rodzicami, w relacjach z koleżankami, z kolegami, z osobami postronnymi, w przyszłości z mężem, z żoną.